Cześć, ja jestem Marek i witamy Was w kolejnym filmie na kanale Przeczytawszy, pierwszym w tym roku i pierwszym od dawna.
Karolina. <laughs> No.
<laughs> Dzisiaj przychodzimy do Was z niedawną premierą styczniową od wydawnictwa Jaguar, HEARTSTOPPER Comics.
Tu mamy angielski egzemplarz.
Tu angielski, tu polski, bo Karolina się nie chciał iść po swój egzemplarz polski.
I do porównania będzie lepiej.
Tak, oczywiście szata graficzna jest dokładnie ta sama, bo co można zmienić w komiksach poza językiem. O czym jest HEARTSTOPPER, może powiedz.
Przypominamy, że to jest druga część, więc jeżeli nie czytaliście pierwszej, no to tak, tu gdzieś będzie.
To odsyłam Was do filmiku o pierwszej. Nie wiem, w którym roku, chyba w tym.
Nieważne.
Mamy tutaj losy Charliego i Nicka. Nie wiem, dlaczego Karolina nie umiała powiedzieć, o czym jest drugi tom. Tutaj kontynuacja historii. Uwaga, spoiler do pierwszej części. Kończy się tak, że Charlie pocałował Nicka, Nick spanikował i uciekł. No i zaczynamy od ponownego spotkania dwójki tych bohaterów i wyjaśnienia tej sytuacji między nimi. Może coś powiedz?
To jest mój najmniej ulubiony tom. Tak chciałam tylko dodać, bo dla mnie jest strasznie słodki, za słodki. Ulubionym moim tomem jest trzeci. Nie wiem, tam się moim zdaniem najwięcej działo ciekawych rzeczy. Ten jest taki słodko pierdzący, ale jest wartościowy moim zdaniem i lubię go tylko trochę mniej niż pozostałe.
Ja lubię wszystkie dokładnie tak samo. Jedyne, co można tutaj powiedzieć, to po prostu mamy mniej poważnych tematów poruszanych niż w pierwszym i w trzecim tomie.
Ale to nawet nie o to chodzi.
Ale ja mówię swoje zdanie, nie tłumaczę twojego.
Okej.
Mamy mniej poważnych tematów niż w pierwszym i trzecim. Głównie skupiamy się tutaj na rozwoju relacji między Nickiem i Charlim. I tak, i poruszany jest również ważny temat homofobii wśród nastolatków, w tym wypadku brytyjskich albo amerykańskich, nie wiem.
Brytyjskich, no.
I tak, co możemy powiedzieć o tłumaczeniu od wydawnictwa Jaguar? Mi się kompletnie wszystko podobało, nic nie wzbudziło jakichś moich uwag, tak jak w pierwszym tomie to było. I wreszcie posłuchał się Jaguar i nie ma tu już tej grafiki, że serial wchodzi na Netflixa.
Ja nawet zapomniałam o tym, że na pierwszym tomie to było.
Tak, a moim zdaniem to trochę szpeci okładkę, bo gdyby to była naklejka, okej, ale to był nadruk. I co? Bardzo fajnie wydany, bo się świetnie otwiera.
No, to prawda.
Pokaż angielski. A tutaj bez problemu, bez łamania grzbietów.
O czym możemy powiedzieć? Ja się ostatnio zastanawiałam, dlaczego polski egzemplarz jest grubszy od angielskiego, skoro jakby rozkład na tych stronach jest taki sam.
Moim zdaniem po prostu papier jest grubszy i to tyle, bo nie ma nic dodanego.
No, możliwe.
Co robisz?
<laughs> Sprawdzam.
Bo nie jest nic dodane, żadnej dodatkowej treści nie ma, przynajmniej takie mam zdanie.
Możliwe. No jedyne co, to różnią się trochę te karty postaci na końcu. Nie wiem, czy tu są.
Tu nie ma, jest tylko chyba w pierwszym tomie.
W pierwszym tomie. I co? Może porozmawiamy o bohaterach.
Że jest.
Słucham.
Są karty postaci.
<laughs> Są? A, no to w oryginale ich nie ma.
Są.
A są.
Są.
To ja coś myślałam. No, tak jak mówiłam, one się trochę różnią.
Odrobinę, ale to jest nieważne.
Ale nam to nie przeszkadza. Co do bohaterów, ja uwielbiam Tarę i Darcy.
Mi są obojętne.
Uwielbiam.
W trzecim tomie je bardziej lubię niż w drugim.
No, tu je dopiero poznajemy.
No wiem.
Znaczy, no.
Na końcu mamy opowiadanie odnoszące się do nich. Nie wiem dlaczego. Ja byłem pewny, jak czytałem to po angielsku, że to jest chłopak. O, a to jest Tara, ona się tak nazywa.
Darcy chyba się nazywa.
A ja byłem pewny, że to jakiś chłopak i to jest poboczna historia, a to jest ich historia. No bo ma czapkę i nie widziałem, ale to jest <laughs> nieważne.
<laughs> Miała czapkę, nie widziałam. No ogólnie my bardzo polecamy HEARTSTOPPER, tak jak mówiliśmy. I jeżeli nie wiecie, to w internecie można przeczytać HEARTSTOPPER za darmo i legalnie.
W języku angielskim.
Tak. Język jest bardzo prosty, więc myślę, że jeżeli chociaż trochę znacie angielski, to nie powinniście mieć żadnych problemów.
I moim zdaniem to jest jedna z najlepszych opcji na sam początek z językiem angielskim w książkach. Ja przynajmniej z tym zaczynałem i bardzo dobrze się odnajdywałem.
No.
Nie miałem jakichś większych problemów, pojedyncze słówka, tylko musiałem sobie tłumaczyć w 2020, chciałem powiedzieć w zeszłym roku.
Jeżeli zastanawiacie się, czy kupić angielski egzemplarz, czy polski, no to angielski, jeżeli chcecie szkolić angielski, to okej, ale on jest chyba za 40 coś.
Coś koło tego.
No.
Znaczy tutaj cena okładkowa to też jest 40, więc jak wolicie.
Ale jest na pewno po 20 ileś złotych.
No chyba że kupujecie stacjonarnie, no to jeśli macie dylemat między polskim stacjonarnie a angielskim, no to ja jednak polecam angielski, żeby zapoznać się angielski, bo polecam jednak zapoznać się w oryginale z książką, jeśli nie jest trudny język, jeśli macie taką możliwość.
Chyba polski. A. <laughs> Ale można to zrobić za darmo właśnie w internecie.
Tak, ja bardzo lubię tę autorkę i cieszę się, że mogłem ją wesprzeć kupując wszystkie angielskie poza czwartym, bo jeszcze nie mam, no i polskie, znaczy nie kupiłem polski, bo otrzymaliśmy do recenzji od wydawnictwa Jaguar, za co bardzo dziękujemy.
Tak.
Czy coś jeszcze możemy powiedzieć? Na przykład mi się bardzo podoba to, że autorka potrafi w tym samym momencie poruszać bardzo poważne tematy i jednocześnie nie powodując u nas dyskomfortu i odczucia ciężkości tej książki, tylko przedstawia to w dosyć lekki sposób, tak aby nas nie dołować dodatkowo, bo jednak to jest moim zdaniem książka, do której siadamy, czytamy i możemy się wyluzować i odprężyć.
Tak.
No i zapoznać się z tą cudowną historią dwójki nastolatków.
Ja już się nie mogę doczekać, aż zostanie wydany trzeci tom, bo czwartego jeszcze nie przeczytałam, chociaż mam na półce, ale nie mogę się jakoś do niego zebrać.
I czwarty.
Ale trzeci tom jest dla mnie najlepszy.
Mhm.
Oni tam wyjeżdżają na wycieczkę do Paryża, więc no jest super. I jest tam też nowy wątek, Z Charlie pewien wątek.
Tak.
<laughs>
Ja mam wielką nadzieję, że skoro wydawnictwo Jaguar już zabrało się za HEARTSTOPPER i w najbliższej przyszłości wydaje Loveless, może nie wiecie, którego ma premierę, wiadomo już, czy nie?
Nie pamiętam, czy w maju, ale gdzieś słyszałam, że w maju plus. Jeżeli nie czytaliście Loveless, to polecam. Również bardzo prosty język. Możecie sobie włączyć audiobooka, jest na Storytelu. Ja właśnie tak czytam tę książkę, no, słucham.
Kontynuując, mam nadzieję, że skoro podjęli się wydania tego, to również zostanie wydana nowelka Nick and Charlie i This Winter, gdzie mamy dalsze losy tych bohaterów. W Nick and Charlie dosyć poważne tematy, ponieważ Nick wybiera się już na studia i tutaj stają pod znakiem zapytania ich relacja i stoją przed dużym dylematem tego, czy jednak relacja ta przetrwa na odległość.
Ale najpierw HEARTSTOPPER.
Najpierw HEARTSTOPPER, później wydaje mi się, że Nick and Charlie i później This Winter. No i możecie, bo to jest też o nim.
Czemu This Winter? Tak?
Tak, nowelka. No i możecie jeszcze przeczytać, ale to też po HEARTSTOPPER, bo tam są, bo to jest jakby później chronologicznie. Solitaire o siostrze Charliego.
Serio?
Tak. Bo najpierw zostało, nie czytałeś dopiski od autorki w pierwszym tomie?
Coś czytałam, ale nie pamiętam.
Tam jest napisane, że najpierw Nick i Charlie <laughs> pojawili się w Solitaire, gdzie była opisana po prostu historia siostry Charliego i na tyle polubiła tych bohaterów, że stwierdziła, że nie będzie pisać o nich książki, ale zrobi o nich serię komiksów i tak właśnie powstał HEARTSTOPPER.
A jeżeli czytaliście już HEARTSTOPPER i chcielibyście coś podobnego, to ja słyszałam, że... Znaczy czytaliśmy nawet, to my w zeszłym roku czytaliśmy Bloom, to nawet bohaterowie wyglądają...
Nie czytałem tego w zeszłym roku, tylko dwa tomy.
To nawet bohaterowie wyglądają bardzo podobnie, naprawdę.
Są dosyć podobni, ale historia jest zupełnie inna, ponieważ tutaj wtrącimy, no już skoro zaczęłaś, to powiem, o czym jest również Bloom.
Tak.
Również bardzo prosty język, trochę poziom wyższy niż w HEARTSTOPPER. Opowiada... A, Wiktoria doczyta. Opowiada historię, nie mam pojęcia, jak się nazywają. Ari i Hector. Ari jest synem piekarza, jego ojciec ma piekarnię i oczekuje od niego, że Ari przejmie ten interes i będzie pomagać, ponieważ jego siostra wyszła za mąż i się wyprowadza.
Ją poprowadzi.
Jednak Ari ma trochę inne plany, ponieważ chciałby poprowadzić swoją grupę muzyczną, wyjechać z nimi i spróbować pójść w świat muzyki. Jednak plany się trochę krzyżują i do piekarni zawitał Hector, którego Ari bardzo chce obsadzić na swoim miejscu, żeby uciec.
A Hector też bardzo lubi piec i bardzo by chciał tą pracę.
Tak. No ale tak jak w HEARTSTOPPER coś się zaczyna rodzić tutaj.
Ja nie wiem, mi się tak bardzo nie podobał ta powieść graficzna jak HEARTSTOPPER.
Mhm.
HEARTSTOPPER wygrywa.
Tak.
Tutaj tak dam chyba 3 gwiazdki tej książce.
Ja 4 albo 5 za ilustracje, bo są przepiękne.
Ale wracają... A, jeszcze to jest utrzymane w takich niebieskich kolorach.
Weź gdzieś, gdzie mam zaznaczone, bo zaznaczyłem piękne ilustracje.
Tak?
No, czyli prawie cały komiks. Całą poligraficzną jest bardzo ładny.
Zacznijmy od tego, że HEARTSTOPPER jest czarno-białe, utrzymane w klimacie czarno-białym, bez kolorów.
Tak.
O. A Bloom jest w kolorystyce niebieskiej.
I mamy... Tak. I mamy tutaj uroczego psa, Nelly, którą wszyscy, <laughs> mam wrażenie, najbardziej lubią.
Tak. Jezu, gdzieś na Instagramie widziałem, że będzie jakaś drama w czwartym tomie komiksu i wszyscy pisali, jeśli uśmiercisz Nelly, to przestaniemy to czytać. Autorka napisała aż chyba post cały o tym, że nie ma zamiaru uśmiercać Nelly.
<clears throat> Nie widziałam tego. No ale wracając do HEARTSTOPPER. Polska wersja jest moim zdaniem bardzo, bardzo dobrze zrobiona.
Tak.
Słyszałam o jakiejś dramie z przetłumaczeniem. Znaczy dobrze zostało to przetłumaczone, ale podobno ludzie zaczęli się przyczepiać do słowa homoseksualista, bo kojarzy się z kryminalista.
Nie wiem czemu. O Jezu, no to teraz już nic nie można powiedzieć, bo ma się skojarzenia. Nie szukajmy problemów tam, gdzie ich nie ma. Skoro osoby homoseksualne nie mają problemu, żeby takie nazywać, to niech ludzie hetero się nie wypowiadają na ten temat.
Nie wiem, ja nie zauważyłam tego, po prostu usłyszałam taką dramę, nieważne. Wracając, my jesteśmy bardzo zadowoleni.
Tak, ja jestem bardzo zadowolony, że wydawnictwo Jaguar podejmuje się wydawania książek o tematyce z wątkiem LGBTQ+ w Polsce, ponieważ jak wiemy, w tym kraju się to przyda na pewno. W ogóle cieszę się, bo widziałem chyba w bibliotece ostatnio tutaj koło nas HEARTSTOPPER. I bardzo się też cieszę, że bardzo dużo fajnych książek wydawnictwo Jaguar wydaje w tym roku, na przykład Piękno i Bestie.
These Violent Delights.
O Boże, ludzie, jaka ta książka jest wspaniała. Ja wczoraj skończyłem.
O tym też będzie film.
Będzie.
Zobaczymy, czy nasze zdanie się pokryje.
Tak, i będziecie mogli również zobaczyć na moim Instagramie recenzję Gravity of Us, premiera chyba 23 bądź 8 lutego, wydaje mi się, że 23.
Cały czas widzę, jak nas przybliża i oddala.
Przykro mi bardzo, mój telefon został utopiony, nie będę się wypowiadać na ten temat, więc nagrywamy innym telefonem i tutaj się nie da zablokować autofokusu i po prostu cały czas tak.
Fokusu. My tego tak nie widzimy, bo nam świeci lampa w oczy i ledwo co.
Tak.
Ale no cóż.
Musicie się z tym pogodzić, tak jak my.
Tak jak
Podsumowując,
mega Wam polecamy. No po polsku taniej, chyba że chcecie po angielsku, to tak jak mówiłam w internecie są...
albo tak jak my, kupcie po polsku i po angielsku.
Nie. <laughs> W internecie wszystkie części są za darmo i legalnie. Więc polecamy.
Tak. Tylko nie pamiętam na jakiej stronie, to gdzieś tu powinno być napisane, ale...
Nie.
Zobaczcie sobie na Instagramie Alice Osman.
Dodamy w opisie, będziemy tak bardzo pomocni.
Karina to zrobi. Skoro już z tym wyskoczyła. Tutaj tak.
Jak widzicie, mamy nowe tło.
Moja nowa biblioteczka. Już zapełniona, a mam ją od tygodnia.
Jest przyozdobiona lampkami. O, co to?
Kwiatami. Nie chcę nic mówić, ale ja to zamówię w twardej oprawie po angielsku. Nieważne, że nic nie zrozumiem, ale jest to przepiękna książka i z okładki, i z fabuły i bardzo polecam wam ją przeczytać.
W najbliższych tygodniach pojawi się film o tej książce. Zobaczymy.
Tygodnia, chciałem powiedzieć, że w następnym tygodniu, ale ktoś jeszcze nawet nie przeczytał połowy.
Ja mam sesję. Jestem usprawiedliwiona. Więc przychodzimy do Was z HEARTSTOPPER. W przyszłym czasie <laughs> przychodzimy z gwałtownymi pasjami. I tyle.
I to tyle. Mamy nadzieję, że jeszcze ktoś nas tu ogląda po półrocznej przerwie.
Mniej. 4 albo 5 miesięcy.
No to rzeczywiście.
Tak.
Nie było nas, bo tak. I my już mówiliśmy, to nie będzie regularnie, więc się na to nie nastawiajcie, więc jak po prostu ustawcie sobie przypomnienie, bo jak raz na rok dodamy filmik, to oglądajcie.
Nie no, są częściej.
Nie, mów hop.
8 razy na rok?
Powiedzmy. Dobra, to już na dzisiaj tyle. Bardzo polecam wam tę książkę kupić i zapoznać się z jej fabułą.
Tak. Ja powtórzę, uwielbiam Tarę i Darcy, one są super. Plus, jeżeli chcecie jakieś filmiki w naszym wykonaniu, możecie pisać w komentarzach, żeby chociaż jeden komentarz był.
Piszcie.
Tak. <laughs>
To tyle, trzymajcie się. Hej!
Pa!